Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale, dzisiaj z gry Enlisted i muszę stwierdzić, że ostatnio nas twórcy gry Enlisted rozpieszczają, aż powiedziałbym jestem zaskoczony, bo zaraz po Stalingradzie dostaliśmy kolejną kampanię do dyspozycji w grze Enlisted. Jest to Unknown War, czyli Nieznana Wojna, no i przedstawia ona starcia armii radzieckiej z armią niemiecką na Księżycu. No, niesamowicie interesująca kampania. Nie zajmowałem się nią, ale myślę, że na spokojnie na YouTubie jakieś ciekawe materiały dotyczące przebiegu tej kampanii znajdziecie. Mi się wydaje dość ciekawa sprawa, mamy tutaj bardzo ciekawe bronie, bardzo powiedziałbym futurystyczne, naprawdę siejące postrach i zniszczenie, całkiem ciekawe czołgi, które mimo swojej masy na Księżycu jak najbardziej są w stanie latać. Mnóstwo po prostu nowoczesnych rozwiązań, potężne karabiny snajperskie, wszystko czego możecie zapragnąć, w tym ulubiony przez wszystkich dynamit, który rozwiązuje wiele problemów. Więc jak najbardziej mi się wydaje, ta kampania jest mega ciekawa i mega interesująca. Jak najbardziej więcej takich kampanii może w grze Enlisted się pojawiać. Po prostu jest to coś, co warto wziąć pod uwagę, poruszyć właśnie w grach. Tego jeszcze się nie robiło, ja jeszcze nie znalazłem gry, w której taka kampania by się pojawiła. No ale teraz wracamy do jakiejkolwiek powagi. Po tym żartobliwym wstępie twórcy nas rozpieszczają gry Enlisted i to nie jest żart. Jak najbardziej ostatnio twórcy gry Enlisted no, starają się, żeby gracze mieli co robić w grze, żeby dużo się działo. Nawet jeśli to są takie żartobliwe wydarzenia, to powiedziałbym, przynoszą one mnóstwo frajdy. Zresztą sam Stalingrad to była jak najbardziej udana aktualizacja, całkiem sporo o niej mówiłem. Można powiedzieć, Enlisted powoli wychodzi z tego cienia, z tego etapu takiego testowego do tego etapu rozpychania się na rynku gier, żeby jak najwięcej graczy zgarnąć w właśnie swoje sidła, że tak powiem. No i w tym roku mamy takie wydarzenie związane z pierwszym kwietnia, właśnie nieznaną wojnę, toczymy walki na Księżycu. No moim zdaniem naprawdę coś interesującego. Fajnie to wyszło. Tu mamy kolejny pokaz, e, zaraz właśnie po Modern Conflict, możliwości gry Enlisted, czyli bardzo szybkiego dopasowania do całkiem nowych reali, dodania nowych broni, dodania nowych, yy, nowego wyglądu mapom i tego wszystkiego, że to wszystko jest bardzo proste. Można zrobić to w sumie w niedługi okres czasu. Chociaż nie wiem, od kiedy twórcy właściwie pracowali nad y, właśnie tym wydarzeniem, ale mi się wydaje, z racji na to, że tam zdarzają się błędy i dzieją się dziwne rzeczy niekiedy, to raczej nie były to tak dopracowywane elementy jak na przykład mapy Stalingradu, czy też bronie na Stalingradzie, pojazdy i tak dalej. Mi się wydaje, tutaj to było robione no, jak najmniejszym kosztem, ale wyszło podobnie udanie i graczom się to chyba podoba. Szczerze powiedziawszy, jak grałem właśnie w to wydarzenie, no to jak najbardziej mi się podobała ta koncepcja, takie żartobliwe podejście do gry, jak najbardziej do mnie to trafiło. I tutaj widzimy taktykę twórców, bardzo mi się wydaje dobrą i udaną, żeby jak najwięcej pozytywnych rzeczy pojawiało się o Enlisted. No bo jeśli coraz więcej osób będzie mówiło pozytywnie o tej grze, no to wiele osób może się skusić, żeby zagrać. Nawet jeśli gdzieś tam ta ocena jest przeciętna, to wiadomo, jeśli mamy tutaj dobrą opinię o tej grze graczy, osób, które grają w tą grę, no to jednak raczej część osób może się skusić. Jak najbardziej mi się wydaje również takie wydarzenia troszeczkę luźniejsze, bardziej żartobliwe, jak najbardziej trafiają, pozwalają po prostu się świetnie zabawić w tej grze. No i wiadomo też ostatnio dużo w tej grze się dzieje, więc o grze się po prostu będzie mówiło. Z drugiej strony twórcy też wrzucili na stronę informacje o nowych skórkach ekskluzywnych do gry. Powiem tak, nadałyby te skórki całkiem sporo kolorów grze Enlisted i no niewątpliwie urozmaiciłyby wygląd całej gry. Byłby on bardziej cukierkowy, ale pomijając fakt samych skórek, które jak wiadomo są mega kolorowe, to zwróciłbym uwagę na jedną z nich. A o którą konkretnie chodzi? O tą, która była dość dobrze wyeksponowana na końcu, ale pewnie część graczy nie zwróciła na nią uwagę, no bo wiadomo, post dość żartobliwy, a chodzi o konkretnie tą skórkę. I co w niej takiego wyjątkowego? To jest typ sto. Co to był typ sto? Pistolet maszynowy japoński. Mm, mamy tu jakieś po prostu oczko puszczone do graczy. Być może, niczego tutaj nie chcę stwierdzać na pewno, ale póki co jak najbardziej mamy tylko jedną broń japońską w grze Enlisted, jeśli dobrze pamiętam, i jest to typ trzydzieści osiem, który jest z oddziałem premium dostępny. Natomiast typ sto nie był raczej wykorzystywany poza wojskiem japońskim, może jakieś zdobyczne egzemplarze gdzieś tam Amerykanie sobie wykorzystali, ale jak najbardziej poza armią japońską nikt tej broni nie wykorzystywał, bo było jej w sumie mało. No i to jest taki w sumie ciekawy smaczek, więc na to bym zwrócił uwagę, pomimo żartobliwości i no ogólnie powiedziałbym dobrego humoru, który pojawił się ostatnio w grze Enlisted, no to jak najbardziej bym tutaj również zwrócił na takie drobne szczegóły uwagę. Nie wiem, co wy o tym myślicie, no ale w sumie gracze sporo mówią o tej Japonii, więc czemu by nie miało natrafić do gry? No, mi się wydaje jak najbardziej interesująca sprawa. Z drugiej strony może być to moja nadinterpretacja, też to bierzcie pod uwagę, że po prostu z racji, że wiele osób chciała Japonię i również ja bym chciał Japonię zobaczyć w grze Enlisted, no oczywiście inne kampanie też, tych kampanii byłoby trochę oczywiście, jeśli chodzi o właśnie grę Enlisted, które chciałbym zobaczyć, no ale powiedzmy sobie, jak najbardziej Japonią byłbym zainteresowany. No i z tego powodu po prostu nadinterpretowałem sobie po prostu żart ze strony twórców. Dobry humor i pozytywne myślenie wielokrotnie sprawia, że po prostu widzimy niektóre rzeczy pomimo niezbyt dobrych barw w barwach wręcz różowych. Więc też się czasami tak dzieje. No i z tego powodu powiedziałbym, No, być może to jest po prostu taki żart, dowcip wyłącznie, a być może tutaj mamy jakieś takie mrugnięcie do graczy okiem od twórców, że po prostu coś się w tej kwestii dzieje, gdzieś tam możecie się kiedyś spodziewać, że Stalingrad to jedno, ale, ale, ale my nie kończymy na tym rozwoju gry, my dopiero zaczynamy. I to mi się wydaje jest dobre podsumowanie całej tej kwestii. Co do obrazka ostatniego typa sto, no to jak najbardziej wrzucę tutaj link do ArtStation. Tam znalazłem tą wizualizację, ona jest bardzo ładna, bardzo mi się podoba, fajnie jest to zrobione. No, więc mi się wydaje, że powoli będę kończył, nie za bardzo mam tu o czym mówić. Jeśli chodzi o klasę medyków, to ją postarałem się omówić, bo ja nad nią pracuję, w sensie próbuję jej znaleźć zastosowanie praktyczne w grze Enlisted. No i mi się wydaje, że mam na nich pomysł, ale to jest tak coś, powiedziałbym, szeroko ujęte. Bo póki co to działa tak, powiedziałbym, sobie, w sensie różnie to wypada z nimi, więc postaram się dopracować tą taktykę i po prostu wam zaproponować, jak można medyków wykorzystać praktycznie, bo oni troszeczkę w tych mechanikach się gubią, w sensie Enlisted to nie jest Battlefield pięć, więc tutaj mamy tą podstawową różnicę, ale mi się wydaje, da się ich wykorzystać. Są oni poniekąd praktyczni. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co wy o tym wszystkim myślicie, jak wam się te wszystkie wydarzenia w ostatnim czasie w grze Enlisted podobały, a może wam się nie podobały, może było ich właśnie za dużo. Z mojej strony to tyle. Jeśli film wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!